W dzisiejszym odcinku będę mówił tak na wszystko, co powie mi Węgorz, poprzez granie Wingmana, nawet po otwieranie skrzynek. Ale to, co się widzowie stało na samym końcu, totalnie rozwaliło nam łeb. No ten Blue Steel jest fajny, nie? Jest fajny!
Klikaj.
Ja go mam!
Ja pierdzielę.
Ja go mam!
I...
Oprócz tego zostawcie widzowie subskrypcję na tym kanale, ponieważ za dziesięć tysięcy subskrypcji rozdajemy Shark Card do G T A pięć oraz jakieś skiny do C S A. Węgorz, ty nie wiesz, co dzisiaj robimy, prawda?
Nie mam pojęcia, mówisz wejdź. Wszedłem.
Słuchajcie, zawitał do nas członek ekipy Globali, Węgorz zero osiem. Witam cię, Węgorz.
To ja, dzień dobry wszystkim, siema.
Słuchaj, słuchaj mistrzu. Dzisiaj nagrałem taki odcinek, że przez całego Wingmana mówię do ciebie wszystko na tak. Robię wszystko, co chcesz.
Wszystko co ja chcę?
Tak.
No to za mną!
No to idę za tobą.
<laughs> Zapraszam.
Stary, pomyślałem sobie. Ej, co? <laughs> Co jest grane?
Bo to Wingman, ale ja nie wiedziałem, że to tak wygląda.
Ale ja też, ja myślałem, że normalnie da się przejść tym.
Dobra. Co sobie pomyślałeś, Astek?
Że można normalnie przejść te. Ej, tu jakoś tak jest głębiej.
No?
Lol.
Hmm. A ciekawe jak tu wygląda, czekaj.
Dobra, Węgorz, to...
Wow! Dobra.
Ej, szczerze to jest zarąbiste.
Dobra, to Astek, ja otwieram, ty biegniesz do przodu i skaczesz, dobra?
No. Dobra.
Trzy, dwa, raz. Dobra, i chodź za mną. Follow me, follow me.
Okej.
I wpierdzielamy się, nie zatrzymujemy. W ogóle.
Dobra. Dałem, dostałem głowę.
Woda!
Od razu dostałem głowę od Beka.
A ja dam głowę.
Dawaj, Węgorz! No i dupa.
Nie dałem głowy.
Dałeś ciała, stary.
Dałem ciała.
<laughs> No.
Ja pierdzielę. Hmm.
Niedobrze. Co mam zrobić teraz, Węgorz?
Teraz mógłbyś na przykład nic nie kupować. Zraszujemy, żebyśmy w trzeciej rundzie ich zaskoczyli.
Dobra.
Kompletne nic, dobra?
Okej, okay, nie ma problemu. Jak chcesz, tak masz.
Let's go, let's go.
To monsterem?
I czekaj.
Na pełnej? A nie, no.
Tak, tak, tak. Czekaj, tutaj shift, shift, shift. Idź pierwszy. Podoba mi się to. Ale dał!
Co jest? Dobra, szczerze? To jest trochę dziwne. A, bo ty masz Golda cztery, ja mam Silvera cztery, stary.
Ej, ja mam rangę? Co jest?
No, masz rangę z Golda cztery. Co mam zrobić?
Dobra, bo gościu ma cztery fragi. Kup sobie stary emeczkę, yy, znaczy akacza, akacza, akacza. Z emeczki zginęliśmy oczywiście.
Kewa też?
Mm, też, oczywiście. I zamieńmy się brońmi.
Okej. Tak.
O, no.
Oj, niechcący chyba narysowałem to, przepraszam.
Ale ładny tutaj masz, kurde. Ten, świecący taki jeden. A, jest tam! Dobra, zabity i wchodź na lewo, shortem.
Nice.
Oni się nie spodziewają.
Tak jest.
Po, ja zrobię tak.
Myślisz?
Yy, myślisz, że to wyjdzie?
Myślę, że tak.
Chyba nie.
Nawet wyszło, stary.
<laughs> Dobra, to ty biegniesz tutaj i patrzysz w okno.
Okej, pewnie będzie góra.
Nie ma?
Okno jest clear. Jest plecy, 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 plecy! Od Monstera.
Dostał najda? Pewnie ta.
Możliwe, że trochę dostał.
Aha, nie mamy paki. Kurde.
Ale mamy ciebie w teamie.
Dobra! Where is opór, co nie?
Dobra. Let's go.
Plan na aktualną rundę jest taki, że oczywiście Kewik, yy, weź sobie smoka kup i jaką chcesz broń.
Aha.
Na co cię stać?
Digla se dupce.
Super, i teraz patrz, idziesz tutaj i jak staniesz sobie tutaj, co nie?
Mhm. Mhm.
Tutaj? Coś mi tu nie pasi. Ej, oni tu zmienili?
No właśnie, pozmieniali to chyba trochę.
Ej, tu jest fest zmienione. To nie da się rzucić smoka na ten, na side'a.
No. No to stary lipka, ale ja rzucę takiego mojego prywatnego.
Ha. Rzuć, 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 no.
To jest mój prywatny smoke.
Ja rzucę, stary, ja rzucę takiego, żeby po prostu spadł na side'a. Spadnie to na side'a.
Ty, a gdzie mój smoke jest?
Mam nadzieję.
Ej, jak ja dałem smoke'a na szo...
Spadł na, na shorta.
To jest fatalny smoke.
Gdzie poszedł?
Jest jeden za site'em. Dead.
Jeden za beczkami już jest na side'zie. Jak nas łoją. Astek.
Tak.
Nie mamy pieniędzy.
No, tak średnio.
Ja mam taką minę teraz.
Już taką mam.
<laughs> Więc może mały Kewik i Galil.
Aha.
Masz Galila?
Mam.
No to mały Kewik, Galil.
Stary, oni, oni się tak obsrają shortem.
I może short. No.
Okej.
No i super. I teraz wróć sobie, weź broń normalnie i shiftem na shorta za mną.
Dobrze.
Obity! Ale ten deku jest tak wcelowany.
Co mam robić? Co ja mam robić?
Yy, zabić gościa, który będzie na lewo. Na prawo. Tu no.
Dwóch tam jest, wiesz o tym?
Ej, on był schowany.
Mam ich zabić, tak?
Nacisnąć F teraz masz. No ładne. To ja proponuję, żebyś zabił minimum jednego. Masz dziesięć sekund. Koniec czasu jest w grze. Dobrze! I zadanie wykonane.
Co jest grane? Ja mu, chłopie, głowę w smoku, wow.
Co teraz masz zrobić?
Nie.
Wszystko, żeby wygrać rundę. Kup byle co, rób co chcesz, stary. Byle rundę wygrać.
Dobra, mam robić co chcę, okej.
Co chcesz, tylko wygraj rundę. Oj.
Obity. Co chcesz, bo ty jesteś tutaj szefem dzisiaj.
Poszedłem shorta.
To ja mówię tobie wszystko na tak, stary.
On myśli, że ja shorta poszedłem.
To ja tobie przytakuję.
Patrz na to. Ja się boję.
I uciechy co? Ej!
Jak?
Nie wiem. Szczerze? Jest to strasznie dziwne.
Dobra, wiesz co teraz musisz zrobić? Nacisnąć tab, prawy przycisk myszy, lewy przycisk myszy na deku, zgłoś i dajesz inne oszustwa, wyślij.
Już.
No i pięknie. Eee, mamy pieniądze? Nie mamy. Dwie beretty. Pokaż, jakie masz. Bez skina.
Jakieś brzydkie.
No to masz. Musisz mieć ze skinem.
O, dziękuję. Ale ładne. Czy to jest y, ten?
No i...
Hagi Wagi?
E, tak, to jest Huggy Wuggy i Poppy Playtime. I teraz, dobra, czekamy aż to zejdzie. Nie zatrzymujemy się, biegniemy za filar na środku, dobra?
Dobra.
Dobra, go, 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 go.
A ja tak szybko nie umiem klikać!
O raju!
KiFi, chłopie, to KiFi jak robi to to robi tak.
Ej, Kifi mi się wydaje, że on wtedy ma pod każdym klawiszem wszystko i on tak robi.
Mhm. Wszystko klika naraz, no.
Oj, chyba grę wyłączyłem.
Na pewno. Ej, nie mów tak.
Nie, dobra, jest git.
Co mam robić?
Yy, awka, mały kewik.
Nie stać mnie nawet na mojego kewa, ale okej.
No dobra, ważne, że awka jest, co nie?
Okej. Okej.
Oni też mieli awkę.
Tak. Jeden miał, no.
To ja patrzę tutaj, patrz na lewo.
Halo?
Palą, tradycyjnie już.
Palą tu mi też shorta.
Mhm, widziałem, przez chwilę mi mignął jego plecak.
Serio? Serio plecak?
Ta.
Stary, to jest chore.
Jakim cudem to nie weszło, a on mi z pistoletu dał jak na odwrot. O! Ja nie wiem, stary, co możemy zrobić, żeby z nimi wygrać.
Czekaj, bo ja to rozskopuję. Olą grzyby.
Dobrze, dobrze, nie przestawaj skołpować, stary. Trochę się obawiam, że on może wiedzieć, gdzie jesteś. Ja miałem tak samo. Mi też nie weszło.
Dali idealnego flesza, tak szczerze.
Na przykład, widzowie, powiem wam szczerze, że ja do tego tak nie podchodzę, że muszę to zrobić, bo yy, się uduszę. Ja robię tak, że kurde, gram, to ma dla, dla mnie być przyjemność, a nie tryhard.
No, to jest prawda. To jest, jestem, jestem takiego samego zdania, stary.
Dobra, ty short, kup sobie małego kewa.
Dobrze, szefie. Zresztą to jest mapa C T, nie?
Daj boosta, daj boosta, daj boosta, daj boosta.
Strasznie.
Weszli! Monster dwóch.
Jeden dead. Nice.
Jeden też. <laughs> Haha!
Dobra, odrabiamy to, odrabiamy to, stary.
I tak się to robi.
Let's go.
No jak? A do ośmiu się gra, nie? Czy do dziewięciu?
Nie wiem, do dziewięciu, do dziewięciu.
<laughs> Chyba do ośmiu.
Dobra, stary.
Duży kewik, nejdziki i M P siedem albo M P dziewięć.
No. M P dziewięć mam.
Co wolisz?
M P dziewięć mam.
I buścik teraz. Tylko oni już widzieli nas na buście, ale nie szkodzi. Dawaj, może się uda.
O kur...
Aha. Co się z... Jakim cudem?
Stary, rzuciłem najda.
Ej, na sajdzie dwóch. Jeszcze jeden. A to twój nade mnie tak obił?
Tak, tak, stary. Ja generalnie rzuciłem najda na daleko i on się zatrzymał w, twoje, o, w, o twoją nogę, stary.
Ty i na górę. Skauty, mały K F, góra.
Mogę digla? Mogę digla?
Możesz.
Ah.
Możesz.
To co, ja patrzę daleko, ty... Nie, dobra, ja patrzę shorta, a ty patrz ten.
Dobra.
To mój.
Ej, i co? Nie! To się w głowie nie mieści.
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
O, a to już się mieści. Nie, stary, musisz się ruszać, bo... A, co ci będę gadał, stary?
Sta... Ło, no nie no, no dałem, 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 szczerze dałem.
Ale żeś dał. No. Stać się. Dziękuję. Wow! Dobra.
No, dałem tutaj dla węgorzyka pięknie.
I stoisz na górze i patrzysz se tam, a ja patrzę shorta.
Okej, okej, man, no problem.
No i jest tam oczywiście. Z M P pięć S D jeden.
Aha.
Dźwięku nie było. Lewo? A.
Niemożliwe to było.
To było, to było nie do zrobienia.
Szczerze? No, jest mi przykro, że wykonałem tak bardzo mało starych ruchów, w takim sensie, że, że tak mało się działo w tym meczu.
Mi też. Hmm.
No ale co mam ci Węgorz powiedzieć więcej?
No jestem złym iglem.
Eee, z okazji tego, że przegrałem, no to ja idę po prostu y, jakby otworzyć sobie kilka skrzynek.
Mogłem lepiej tobą sterować.
Co byś chciał?
Dobra, to ja bym proponował, ja ciebie, nie będę z ciebie jakoś dużo zdzierać. Widzisz taką skrzynkę Magic Cherry?
Me no widzę, Magic Cherry.
No widzisz, to dla mnie jedna.
Okej.
Raz.
Ja pierdzielę.
I z...
No nie, no stary!
No...
Widzowie, zapraszam was serdecznie na CaseHack, ponieważ jest to zajebista strona, na której możecie sobie otworzyć mnóstwo fajnych skrzyneczek, w której się znajdują fajne skiny do C S A. Macie Case Battle, na których możecie walczyć z jakimiś yy, chłopakami. Możecie, macie daily bonus, co, co jest zarąbiste, wystarczy sobie pobrać awatar, ustawić nickname i macie darmowe yy, dzienne jakby coiny do zgarnięcia. Patrzcie, nawet jest dziesięć dolarów do zgarnięcia, czajcie? To jest, to jest, to jest...
Za dziesięć dolków to już fajnego skina można mieć.
No, do, do, dokładnie, macie jeszcze upgrader, w którym możecie sobie na przykład zupgrade'ować takiego P, A, P dziewięćdziesiąt Asimowa albo jakiegoś innego skina, którego dropiecie. Macie mega proste opcje e, wpłaty, jakimi są gift cardy, blika nawet, czajcie, możecie sobie bliknąć, mówisz do mamy, ej mama, Venom mi, kurde, bliki tutaj, trzy dyszki, a mama mówi, dobra, i sobie otwierasz normalnie trzy dyszki, doładowujesz sobie na stronce, macie kartę, krypto, w skinach i ZenPay. ZenPay?
I macie jeszcze kod Globale, widzowie.
No, to się dowiecie. Czyli generalnie daje wam to sto dwadzieścia pięć procent wartości doładowania do waszego bonusowego skina.
Kurde, jest taka fajna skrzynka, która nazywa się dwadzieścia procent A A A. Była, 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 niżej i o, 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 tutaj.
Mm. Okej, no.
Tak, no i, i raz, raz, od razu.
Raz. Dobra, no to raz, stary.
Tam są kostki, stary.
I?
A, <laughs> ale jest też oczywiście A W P Safari Mech.
Niesamowite, niesamowite, ale stary, to jest prawie sto złotych. No siedemdziesiąt siedem złotych i ja dostaję skina za ile? Za siedemdziesiąt pięć groszy. Ty jesteś poważny?
Dobra, nie narzekaj, wyjdź z tej skrzynki, bo ona ci nie oddaje.
No nie oddaję.
Magma Touch, Magma Touch, na jedno w prawo dwadzieścia procent. I tutaj musisz zaczarować.
No.
Naciśnij na dwa, jeden, trzy, pięć.
Okej. Dwa, jeden, trzy. Ja mam otworzyć za pięć?
No i naciśnij teraz, nie, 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 naciśnij teraz na jeden znowu, to było czarowanie.
O!
I teraz, <laughs> spokojnie, Astek, przecież nie będę ci robić takich rzeczy, otwieraj jedną.
Oho! Jak się wystraszyłem! Dobra, otwieram jedną i mam nadzieję, że będzie fajny drobny On Rider. Mm, dziesięć na minus.
Dobra, nie, nie, dobra, bo to jest przesada.
Wychodzę, wychodzę stąd.
Astek, zanim wyjdziesz, pamiętaj, jak ten dzień się nazywa.
No. E, cały dzień na tak.
Dokładnie, Astek, cały dzień na tak.
No.
Dlatego skrzynka o nazwie Gearbox.
Że ja mam ci otworzyć skrzynkę, stary, za...
Tak, masz otworzyć skrzynkę za sto dolarów, stary, ale nie przejmuj się, bo...
Ale ty wiesz, ile to jest siana?
Ale stary, patrz na to z drugiej strony.
To są cztery stówy, stary.
Ale zobacz, jakie tam skiny są. Poleci ci coś z górnej półki, dawaj.
Dobra, robię tak.
Bez czarowania.
Z czarowaniem. Bum.
No dobra, to se czaruj, stary.
Proszę, proszę.
Ja wiem, że zysk.
Dobra, ale lecimy na upgrader.
Dawaj upgrader, no.
E, tego kałaszka zostawię sobie, może.
Aha.
P dziewięćdziesiąt było twoje.
No, mojego też. Ja, dobra, dzień na tak, mówię ulepsz.
Ej, dobra, nie mam żadnych glovesów, stary.
No to będziesz miał.
To stary, ja bym strzelił w te glovesy może. Chociaż nie wiem.
Podobają ci się?
No stary, nie mam żadnych rękawiczek, nie?
No dobra, zima idzie, stary.
Ej.
Jest zima, dawaj.
No właśnie, dobra, robię to, stary!
O, jest!
Jest! Jest! Let's go! Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No i...
Robimy coś z tego mocniejszego.
Powiem tak, jako że jest to dzień na tak, pozwalam ci, Astek, zrobić co tylko chcesz, ale nie biorę za to odpowiedzialności.
No. Okej. Okej, to, to mi się zaczyna podobać. Bloodhoundy są ładne, bo są trochę brązowe.
No są trochę brązowe, pod twój awatar.
Robię. Jest!
No, no.
Jest! Dobra, mamy osiemdziesiąt stary dolarów. Generalnie i tak jesteśmy na minus. Chociaż?
Dobra, ty żyjesz
Czekaj, osiemdziesiąt plus pięćdziesiąt to masz sto trzydzieści.
<clears throat> na minus.
No to na minus trochę jesteśmy w sumie.
No, wydaliśmy jakieś sto osiemdziesiąt.
No, to nieładnie. Dobra, robimy z tego, stary, może parakoid.
No ładny. Mi się podoba, bo on jest taki jakby z dżungli dopiero wyszedł.
No jest fajny, nie? No, tylko czy ja go chcę robić? Jak myślisz, chcę go czy nie chcę go?
Nie wiem. Ty decydujesz.
A zrobię sobie dla beki.
<laughs> Radziłbym już przestać.
Nie, lecimy dalej! Lecimy dalej! Dobra.
No i to... No.
O, ej, wyskoczył mi bark. O.
O.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To w tym momencie już mi się tu zaczyna podobać ogólnie. Szczerze? Dobra, jakby ja się zupełnie <laughs> nie spodziewałem takiego tutaj obrotu sprawy, że tak powiem. Przeróbmy sobie tego kałaszka, stary, na przykład na tego Neon Ridera.
No to let's go.
Jest, mamy to, dobra.
Ale dzisiaj dobry dzień.
Ale jest dobry dzień, stary. Patrz te, patrz te glowsy, patrz te glowsy, jak siedzą.
Śliczne są, są śliczne.
Jest, siedzą!
Jest, ledwo.
Siedzą! Siedzą! Dobra, razy to? Stary, tu już mam fajne kosy i to dosłownie zarąbiste mam kosy. No ten Blue Steel jest fajny, nie? Tak szczerze.
No to jak jest fajny, to stary...
No to jest fajny, nie?
Dobra, inaczej.
Jest fajny!
Klikaj.
Ja go mam!
Ja pierdzielę.
Ja go mam!
I... Astek, to jest dzień na tak?
Tak!
Koniec.
No dobra, no dobra, no dobra, no dobra, no dobra.
Astek, trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny.
Trzeba wiedzieć, kiedy skończyć. Ja w tym momencie, widzowie, wychodzę dwieście osiemdziesiąt dolarów na plus, czyli stówkę jestem na plusie.
Tak. Na plus.
Wow, Węgorz, to było niesamowite. Widzowie, wpadajcie na CaseHug z kodem GLOBALE, który daje wam sto dwadzieścia pięć procent wartości do ładowania do waszego bonusowego skina. Dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia. Cześć.